W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na angielskich boiskach doszło do jednej z największych sensacji. Blackburn Rovers wygrało wyścig o mistrzostwo Anglii i na koniec sezonu oficjalnie zostali ogłoszeni zwycięzcami Premier League. Rovers wówczas pokonali takie marki jak między innymi Liverpool, Nottingham Forest, Newcastle United czy Tottenham oraz uprzedzili ogromny Manchester United Alexa Fergusona. The Riversiders dokonali niesamowitej rzeczy, jednak jak oni to zrobili? Blackburn Rovers to angielska drużyna znajdująca się w mieście Blackburn. Klub został założony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Jest jednym z założycieli profesjonalnej angielskiej klasy rozgrywkowej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Blackburn najwyższą ligę wygrało trzykrotnie, po F A Cup sięgało sześciokrotnie, a Carabao Cup zwyciężyło raz. W ciągu pierwszych trzech dziesięcioleci dwudziestego wieku Blackburn Rovers uważano za najlepszą drużynę w lidze angielskiej. The Riversiders są także jednym z siedmiu klubów, którzy wygrali nową Premier League utworzoną w latach dziewięćdziesiątych. Cofnijmy się teraz do lat sześćdziesiątych, bowiem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Blackburn kolejny raz zostało zdegradowane z Division one, czyli późniejszej Premier League. Jednak tym razem Blackburn Rovers w najwyższej klasie nie było przez dwadzieścia sześć lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku klub został przejęty przez lokalnego przedsiębiorcę Jacka Walkera, który na stanowisko menadżera mianował Kennego Dalglisha, czyli piłkarską legendę Liverpoolu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku klub uzyskał awans do nowo założonej ligi Premier League. Również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Blackburn ustanowiło ówczesny rekord transferowy w wysokości trzech i pół miliona funtów za dwudziestodwuletniego napastnika Southampton, Alana Shearera. Swego czasu na Ewood Park zaczęło grzmieć, bowiem Blackburn Rovers borykało się z problemami w pierwszych latach dwudziestego wieku. Na szczęście wszystko skończyło się pomyślnie, a sytuacja klubu wróciła do stabilności. Wraz z rozpoczęciem nowego sezonu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku nikt nie przypuszczał, że Blackburn Kennego Dalglisha pokona gigantów i sięgnie po mistrza. Fakt, sezon wcześniej zajęli drugie miejsce tuż za Manchesterem United, jednak drużyna z Old Trafford wydawała się być wówczas nie do przejścia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Blackburn Rovers zostało przejęte przez Jacka Walkera, o czym wspomniałem wcześniej. Lokalny przedsiębiorca od czasu przejęcia inwestował duże pieniądze w klub, a Dalglish mógł spokojnie budować wizję zespołu. Szkocki menadżer Zaczynał w Blackburn z poziomu Division dwa, dzisiejsze Championship. Wówczas w Rovers grali tacy piłkarze jak między innymi Duncan Shearer, Mike Newell czy Colin Hendry. Jack Walker, jak i Kenny Dalglish pierwszy sezon w klubie zaczęli wyśmienicie. Szóste miejsce w tabeli, wywalczone miejsce w barażach, a później awans do najwyższej klasy po dwudziestu sześciu latach. Po wielkim sukcesie w Blackburn klub postanowił się wzmocnić i zapewnić sobie pewne utrzymanie. Do The Riversiders dołączyli między innymi Kevin Gallacher, Graeme Le Saux czy przyszła gwiazda Blackburn Rovers, Alan Shearer. Rovers jako beniaminek Premier League zajął wysokie czwarte miejsce w tabeli, wyprzedzając między innymi Liverpool, Sheffield Wednesday, Tottenham czy Q P R. Do tego trzeba dodać fakt, iż ekipa Dalglisha była najlepszą ofensywą w lidze, strzelając sześćdziesiąt osiem bramek. Najwięcej goli dla klubu zdobył Alan Shearer, szesnaście. Rok później, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Blackburn Rovers zajęło jeszcze wyższą pozycję, bo aż drugą. Na transfery klub wydał łącznie lekko ponad dziesięć milionów funtów, kupując pięciu piłkarzy. Mistrzostwo Anglii ponownie wygrał Manchester United, który nad Rovers stworzył dwunastopunktową przewagę. Natomiast Alan Shearer ponownie zdobył pokaźną liczbę bramek, trzydzieści jeden, zajmując drugie miejsce w klasyfikacji strzelców. Ta wysoka pozycja Blackburn Rovers w lidze była zapowiedzią wielkiej angielskiej sensacji, która wydarzyła się sezon później. I nadszedł sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Wówczas największym transferem Blackburn był Chris Sutton z Norwich City. Klub przed oficjalnym rozpoczęciem sezonu wydał osiem milionów funtów i był gotowy na rywalizację i wyścig o tytuł Premier League. Wtedy jeszcze nikt nie przypuszczał, jakie plany na ten rok mają Rovers. Wszyscy przekonali się o tym w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. The Riversiders w sezon weszli znakomicie. Siedem pierwszych meczy bez porażki, remis z Arsenalem i zwycięstwo z Chelsea, łącznie siedemnaście punktów na start. Pierwsza wpadka nadeszła w ósmej kolejce z Norwich City, kiedy to ekipa Dalglisha przegrała spotkanie dwa do jednego. Najdłuższa passa bez porażki wyniosła dwanaście spotkań, gdzie Blackburn nie przegrało meczu od dwudziestego dziewiątego października do czternastego stycznia, inkasując trzydzieści cztery punkty. Ich niesamowitą serię przerwał również rozpędzony Manchester United, wygrywając z klubem Dalglisha zero do jednego. Tytuł mistrzowski czekał do samego końca i do ostatniej kolejki nikt nie wiedział, kto wygra Premier League. czterdzieści jeden spotkań. Blackburn Rovers osiemdziesiąt dziewięć punktów, Manchester United osiemdziesiąt siedem. Batalia o fotel lidera toczyła się tylko pomiędzy tymi dwoma zespołami. Wszystko wyjaśniło się czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Blackburn Rovers na wyjeździe przegrało z Liverpoolem dwa do jednego. To była wielka szansa dla United, które wówczas grało również na wyjeździe, ale z West Hamem United. Ostatecznie Czerwone Diabły podzielili się punktami z Młotami i dosłownie zmarnowali strzał na pustą bramkę, pozostając na drugim miejscu. Tym samym Blackburn Rovers spektakularnie, zaledwie trzy lata po awansie, zostało mistrzem Anglii. The Riversiders sprawiło niespodziankę, wykorzystując potknięcie United oraz pokonując na swojej drodze praktycznie każdego. Niesamowita historia. To właśnie wtedy Blackburn Dalglisha oraz Jack Walker zapisali się w historii futbolu jako wielka sensacja. Królem strzelców został Alan Shearer, który rozegrał sezon życia, strzelając trzydzieści cztery bramki w lidze i doprowadzając Rovers do tytułu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Blackburn Rovers zostało najlepszym klubem w Anglii. Odpowiem teraz na pytanie z tytułu odcinka i omówię kilka kluczowych czynników sukcesu Blackburn Rovers. Po pierwsze, finansowe wsparcie. Lokalny biznesmen Jack Walker, właściciel fortuny stalowej w latach dziewięćdziesiątych, zainwestował ogromne środki w klub. Łącznie od awansu do mistrzostwa Walker wydał na transfery dwadzieścia osiem milionów funtów, co wtedy było dużą sumą. Dzięki niemu Blackburn mogło pozwolić sobie na transfery z najwyższej półki, co było nietypowe dla klubu, który na początku określany był jako ligowy średniak. Po drugie, klub od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku prowadził legendarny piłkarz Liverpoolu i ich były menadżer, Kenny Dalglish. Zbudował drużynę krok po kroku, awansował z nią do Premier League i stworzył mistrzowski skład. Potrafił świetnie zarządzać szatnią i łączyć gwiazdy z solidnymi, pracowitymi piłkarzami. Stworzył niezawodną taktykę i dobrze funkcjonującą formację, które rozprawiły się z każdą drużyną Premier League. Po trzecie, gwiazda klubu, Alan Shearer, który znacząco przyczynił się do osiągnięć klubu. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć zdobył trzydzieści cztery gole w lidze i był główną siłą napędową drużyny. Stworzył zabójczy duet napastników z Chrisem Suttonem, nazywany wówczas S A S. Od awansu do mistrza Shearer strzelił łącznie dla Blackburn osiemdziesiąt jeden bramek. Absurdalnie wybitne statystyki. Po czwarte, silnie, mocna, zbalansowana drużyna. Rovers nie miało słabego ogniwa, każdy grał najlepiej jak się da i dawał pewność siebie na boisku. Wszyscy wiedzieli, co robią i każdy miał określoną rolę. Dalglish, który zbudował dobrze funkcjonujący skład, to fundament tego wielkiego sukcesu. Po piąte, słabsza końcówka Manchester United. Klub z Old Trafford, prowadzony przez Sir Alexa Fergusona, walczył do ostatniej kolejki, ale miał problemy kadrowe i stracił punkty w kluczowych momentach. W decydującym meczu Blackburn przegrało co prawda z Liverpoolem jeden do dwóch, ale United tylko zremisowało z West Hamem, o czym mówiłem wcześniej. To również ważny i niesamowity czynnik. Dobrze poukładana, stabilna, ze świetnym trenerem, wsparciem finansowym i małym szczęściem drużyna Zaskoczyła wszystkich w dziewięćdziesiątym piątym i pokazała, że wszystko jest możliwe i da się pokonać tych najlepszych. Losy Blackburn Rovers po kapitalnym sezonie zaczęły się trochę rozjeżdżać i zaledwie cztery lata po mistrzostwie Anglii ekipa Jacka Walkera spadła z ligi, zajmując dziewiętnaste miejsce w tabeli. Przez te cztery lata Blackburn stało się typowym średniakiem ligi, który dryfował gdzieś po środku tabeli, mając nadzieję na jakieś puchary. Najlepszym sezonem po tytule tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, kiedy to Anglicy zajęli szóste miejsce, kwalifikując się do Pucharu UEFA. Od dziewięćdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Rovers zaszły także spore zmiany kadrowe. Największą zmianą było odejście z funkcji menadżera klubu Kennego Dalglisha. Szkot po mistrzowskim sezonie został kierownikiem sportowym Blackburn, a nowym trenerem został świętej pamięci Ray Harford. Jeśli chodzi o skład piłkarzy, to tutaj stopniowo sezon po sezonie najlepsi gracze odchodzili z klubu. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym dziewięćdziesiątym siódmym klub opuścił gwiazdor Blackburn, Alan Shearer, na rzecz Newcastle United. Po spadku z Premier League w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Blackburn Rovers awansowało do najwyższej klasy rok później. W dwa tysiące dziesiątym roku Jack Walker opuścił klub i sprzedał swoje udziały indyjskiej firmie Venky's. Dwa lata później The Riversiders ponownie spadli z najwyższej klasy i do teraz już nie wrócili. Aktualnie Blackburn Rovers gra na zapleczu Premier League bez żadnych fajerwerków. Drużyna stała się ligowym średniakiem, ale Championship. Na razie nic nie wskazuje na to, że w najbliższym czasie Rovers powrócą do Premier League, jednak nikt im nie odbierze tego, że uprzedzili piłkarskich gigantów i wygrali mistrzostwo Anglii.